Dzień dobry Państwu. Miało być wakacyjnie, to będzie wakacyjnie, aczkolwiek momentami nie będzie śmiesznie. Zacznijmy od tego, oglądali Państwo taki film Armageddon? No pewnie Państwo oglądali, albo większość. No ten moment, kiedy Bruce Willis tą asteroidę, no to wielu się zakręciła łza wokół. A teraz będzie poważnie. Mianowicie znana nam skądinąd NASA urządziła taki test, a właściwie grę symulacyjną pod hasłem A co by było gdyby? Czy rzeczywiście Ziemia wykazuje gotowość do szybkiej realizacji niezbędnych misji kosmicznych w celu obrony przed takim niszczycielskim uderzeniem asteroidy? No i przyjęto nawet 14-letnie wyprzedzenie, zaczęła NASA jako kierownik takiego konsorcjum wielu agencji rządowych USA w kwietniu 2024 roku, czyli nie tak dawno temu, tą grę symulacyjną przeprowadzono. Uczestnicy planowali reakcję na ogłoszenie przez naukowców, że istnieje 72% prawdopodobieństwo, że asteroida uderzy w Ziemię za 14 lat. Tak naprawdę tego prawdopodobieństwa nie da się zmniejszyć i może być nawet większe. No, wyniki porażały. Po pierwsze, dowiedzieliśmy się, że istnieje duże prawdopodobieństwo, że agencje kosmiczne nie będą gotowe do wdrożenia operacji niezbędnych nie do reakcji, ale dla prostego dowiedzenia się więcej o zagrożeniu, nawet jeżeli przygotowania będą trwały powyżej 10 lat. Proces podejmowania decyzji dotyczących misji kosmicznych w scenariuszu zagrożenia asteroidami pozostaje niejasny. Proces ten nie został odpowiednio zdefiniowany ani w USA, ani na arenie międzynarodowej. Czytamy w raporcie. No to tak, nie tylko nie jesteśmy pewni, czy jesteśmy w stanie wystrzelić misję kosmiczną, ale nie mamy również pewności co do procesu wymaganego do podjęcia decyzji, którą, gdzie i jak wystrzelić. Gra wykazała również, że rola wspieranej przez ONZ Grupy do spraw planowania i doradztwa misji kosmicznych SMPAG w scenariuszu zagrożenia uderzeniem asteroidy nie jest w pełni rozumiana przez wszystkich urzędników i uczestników. W wyniku tych dwóch oczekiwanych niedociągnięć NASA zaleca, by społeczność międzynarodowa wreszcie ustanowiła proces podejmowania decyzji, które opcje należy zastosować w różnych scenariuszach obrony planetarnej oraz przeprowadziła ćwiczenia w celu przetestowania tego procesu.
Stwierdza także, że organizacje winny być informowane o roli SMPAG jako grupy koordynacyjnej i doradczej. No, ale to są same proste rzeczy. Sytuacja staje się naprawdę skomplikowana, kiedy weźmiemy pod uwagę wymagany wysiłek, wolę polityczną i komunikację publiczną. Wymyślony scenariusz zbadał, jak władze zareagowałyby na informację, że istnieje 72% prawdopodobieństwo, że asteroida uderzy w Ziemię 12 lipca 2038 roku. No, okazało się, że istnieje wiele niepewności, na przykład przez 7 miesięcy nie będą możliwe żadne nowe obserwacje naziemne, że asteroida może mieć średnicę od 60 do 800 metrów, choć prawdopodobnie będzie miała średnicę od 100 do 320 metrów. No i teraz pocieszające informacje, bo istnieje 45% szans, że nie dotknie to nikogo, to znaczy żadnego człowieka, bo zwierzęta no niestety nie mają szans. 47 szans, że nie dotknie to więcej niż 1000 osób. 28% szans, że dotknie to więcej niż 100 tysięcy osób. 8% szans, że dotknie to ponad milion osób oraz prawdopodobieństwo, że dotknie to ponad 10 milionów osób, które wynosi 0,04%. Najprawdopodobniejsza ścieżka zniszczeń będzie przebiegała przez miasta w Meksyku, Stanach Zjednoczonych, Portugalii, Hiszpanii, Algierii, Tunezji, Libii, Egipcie i Arabii Saudyjskiej. Osoby zastanawiające się nad odpowiedziami odkryły, że oprócz niedociągnięć w uruchamianiu misji kosmicznych istnieje oczywiście problem z globalną polityką i współpracą. Utrzymanie misji kosmicznej, przygotowanie na wypadek katastrof i wysiłki komunikacyjne w ciągu 14 lat byłyby wyzwaniem ze względu na cykle budżetowe, zmiany w przywództwie politycznym, zmiany personelu oraz stałe zmiany gospodarcze i polityczne na świecie. Czytamy w raporcie. Zaleca się okresowe odprawy i ćwiczenia, aby podnosić świadomość w zakresie obrony planetarnej i zwiększać gotowość do przygotowania i reagowania na zagrożenie uderzeniem asteroidy. W rozmowie z amerykańskim radiem publicznym NPR Derek Daly, kierownik sekcji obrony planetarnej w Laboratorium Fizyki Stosowanej Johna Hopkinsa, powiedział, że co prawda eksperci nie wiedzą o żadnych asteroidach o znacznych rozmiarach, które uderzą w Ziemię w ciągu następnych 100 lat, ale powiedział również, nie wiemy, gdzie znajduje się większość asteroid, które są na tyle duże, by spowodować regionalne zniszczenia.
No i jednym z najważniejszych wniosków z ćwiczeń stało się, że potrzebujemy możliwości zdobycia większej ilości informacji o asteroidach. No to nie martwmy się, może to nigdy nie nastąpić. A jeśli tak się stanie, to może coś wymyślimy, może pokombinujemy. Może tak nie patrzeć w górę. Dobrze, a gdzie jest w tym wszystkim gospodarka? Otóż jak się okazało, istnieje duża szansa, że w obronie aktywów zagrożonych przez wredną asteroidę porozumieją się firmy inwestycyjne oraz kierownictwo wojskowe i polityczne i wyślą odpowiednią misję. Zaraz, zaraz, myśmy już to widzieli. Nazywało się Space Cowboys i miało być taką fikcją, takim filmem. Tymczasem scenariusz, w którym Bill Gates wspólnie z Paulem Allenem i Carlosem Slimem wysyłają w kosmos Clint'a Eastwooda i Tommy'ego Lee Jonesa z kumplami, okazuje się naraz prawdziwy. No i to jest puenta. Dziękuję Państwu.